E, może nie tak szybkiego, ale spodziewaliśmy się dobrego meczu. Dzisiejszy wynik to jest chyba konsekwencja ostatniego meczu. Uwolniła się w nas sportowa złość. E, do dziś nas boli porażka z Jastrzębiem i pokazaliśmy po prostu dzisiaj, że, że nadal jesteśmy dobrą drużyną i mamy nadzieję, że tamten mecz był tylko wy, wypadkiem przy pracy. Tutaj świetnie udało się wygrać, mamy teraz serię ciężkich wyjazdów. Założyliśmy sobie ilość punktów, jaką chcemy do Radomia przywieźć. Pierwszy etap jest na sto procent, także no, mamy powód do zadowolenia. No, zdecydowanie drugi. W pierwszym ciężko, e, ciężko wyszliśmy w ten mecz od chyba jeden cztery czy jeden pięć, ale na szczęście wróciliśmy do dobrego grania. W drugim secie myślę, że od początku do końca dominowaliśmy nad G K S-em, a w trzecim, w trzecim co tam się działo? E, e, tak, walka na przewagi, uciekli nam, ale fajne wejście Łukasza Widzę, uratował nam końcówkę, no i już piłka meczowa, gdzie bohaterem został człowiek z cienia Michał Ostrowski.
No, siedział na pewno na mecz z Jastrzębskim i nie dlatego, że przegraliśmy, dlatego, że graliśmy dużo słabiej niż sobie to zakładaliśmy i to był największy problem, bo na pewno nie wygramy wszystkich meczy, ale mieliśmy szansę wygrać mecz z Jastrzębskim, a nie wykorzystaliśmy tych szans poprzez naszą słabszą grę, ale to już nieważne. Dzisiaj się odbudowaliśmy, graliśmy naprawdę dobrze. Mogę powiedzieć, że popełniliśmy jeden błąd w ataku. To się nie zdarza i to popełnił e, Łukasz Wiza akurat, który wszedł może trochę w końcówce trzeciego seta nierozgrzany, ale zrehabilitował się później dwoma asami, dwoma jednym blokiem fantastycznym. Także mała ilość własnych błędów spowodowała to, że dzisiaj mecz trzy zero dla nas, ale mimo wszystko nie było łatwo. Poza drugim setem e, cały czas e, pierwszy musieliśmy gonić, a w trzecim cały czas punkt za punkt i fajnie znowu wytrzymaliśmy tą końcówkę. E, cieszę się bardzo, bo mogło być różnie. E, przegrywając trzeciego seta jestem pewny, że drużyna z Katowic złapałaby wiatr. Nam by mogło trochę skrzydła podciąć, także bardzo ważny set i ważne trzy punkty. Tak naprawdę po wyjazdach mamy czwarty nasz wyjazd. Graliśmy w Rzeszowie, graliśmy w Bełchatowie, w Lubinie i w Gieksie. Jakby ktoś mi powiedział, że będziemy mieć sześć punktów, to bym wziął to w ciemno. Teraz mamy serię wyjazdów, jeszcze pięć meczy na wyjeździe z drużynami zdecydowanie w naszym zasięgu.
Teoretycznie możemy zdobyć tam osiemnaście punktów, już mamy trzy, tak? Ja od pewnego czasu, na, w sumie chłopcy zaproponowali, żeby sobie stawiać na dwa, trzy spotkania jakieś cele punktowe. Ja nie widzę drużyny, tak jak powiedziałem, poza Zaksą, Rzeszowem i, i Bełchatowem na wyjeździe, której byśmy nie mogli ugryźć i mamy sześć wyjazdów takich, że możemy ugryźć. Jak spytałem chłopaków o najbliższe trzy spotkania, czyli yy, Katowice, Bydgoszcz i Olsztyn, e, Tomek Fornal powiedział, że dwanaście punktów zdobędziemy, także e, nie wiem, jak u niego z matematyką. <laughs> Będzie nam bardzo ciężko. Jedziemy w każdym razie do każdej z tych drużyn z respektem, ale e, tak jak dzisiaj, e, pewni swojej wartości i w każdym meczu byśmy chcieli punktować.
Na pewno najważniejsze, najważniejsze są trzy punkty, ale cieszę się również ze, ze statuetki. Jest to dla mnie również takie wyróżnienie i cieszę się, że właśnie ja ją dostałem. Mimo wszystko dużo bardziej cieszę się z tego, że wygraliśmy ten mecz. Na pewno tak, z Jastrzębiem popełniliśmy bardzo dużą ilość błędów na zagrywce. Dzisiaj się ustrzegliśmy tych błędów i to spowodowało, że wygraliśmy trzy zero. Tylko trzeci set przysporzył nam jakichś takich większych problemów. Myślę, że te dwa sety były, dwa pierwsze sety były dobre w naszym wykonaniu. Trzeci troszkę oni zaczęli nam, nas przyciskać, ale udało się zdobyć trzy punkty.
Czy detale, myślę, że przede wszystkim podstawy, techniczne podstawy i to, to chodzi o te detale, bo, bo dzisiaj to, co graliśmy w przyjęciu i blok obrona, to jak tak będziemy grali, to, to, to z nikim nie wygramy. I, ale to powodowało przede wszystkim nasz paraliż i to jest najgorsze. To nie jest to, że ktoś... Radom dzisiaj nam dostarczał piłkę do grania i ja mówię to z pełną świadomością, bo, bo tak było. Każda piłka, która miała być zaryzykowana ze strony Radomia, była zepsuta, piłki wprowadzane kierunkowe w naszych przyjmujących robiły tak dużo krzywdy, że, że nie trzeba było się stosować dla nich wobec nich, żeby, żeby, żeby coś zmieniać, więc przegraliśmy swoją siatkówkę, nie graliśmy dzisiaj w ogóle swojej siatkówki i takie mecze się zdarzają. Ja mówię, będę o tym rozmawiał z chłopakami, bo ja chcę im pomóc, ja nic tutaj są nerwy moje czy ich, bo, bo to, to jest sport, ale no mówię, no, samo podejście i jakby taki może ta, ta strefa komfortu, którą mieliśmy może w głowach po, po wygranych meczów w Gdańsku czy punkcie w Lubinie, yy, może mieliśmy takie myśli, że będzie po prostu, będzie fajnie, tak? Niezależnie jak będzie, że, że to będzie w miarę wyglądało, bo, bo niedawno, trzy dni temu graliśmy dobry mecz, tak? To nie działa i każdy mecz ma nową historię, trzeba się o swoje zawsze bić. A, a Radom dzisiaj zagrał na tyle konsekwentnie, że to wystarczyło do grania, bo ten mecz uważam, że nie był wcale dobrym widowiskiem.
Drużyna z Czarnych wygrywa C. Statuetkę czy komisarz zawodów Robert Małecki. A najlepszym zawodnikiem spotkania zostaje wybrany zawodnik drużyny Cerrad Czarny Radom. Szanowni Państwo, z numerem siódmym Michał Kędzierski. Drużyna z Katowic przegrywa, a my zapraszamy Państwa na kolejny.